E, dość późno zaczynam tego vloga, ale będzie on pewnie kontynuowany też jutro, e, stąd takie opóźnienie. Nie mam dzisiaj Roszka, bo jest u mojej babci. Rano był w przedszkolu, a teraz właśnie pojechał do babci. Jest ładna pogoda, moja babcia mieszka na wsi i on lubi tam spędzać czas. Byłam w Biedronce, kupiłam naprawdę fajne rzeczy, które są nowe i za każdym razem jak widzę jakieś wegańskie nowości, to mega się z tego cieszę, że tak dużo jest produktów na rynku, no bo jak zaczynałam przechodzić na wegetarianizm, to w ogóle nie było czegoś takiego. Więc pokażę wam w domku. Mam strasznie ciężką siatkę, więc odezwę się później. Pokażę wam jeszcze mój outfit. Dzisiaj mam t-shirt różowy, nerkę, kurtkę, spodnie i znowu konwersy. Jakoś się przestawiłam na konwersy, a w tle bałagan. Ta siatka jest strasznie ciężka. Nie będę wam wszystkiego pokazywać. Kupiłam trzy mleka. Um, trzy mleka owsiane i dlatego jest takie ciężkie to wszystko. Ale chciałam wam pokazać trzy rzeczy, których nigdy w Biedrze nie widziałam. E, I jest to po pierwsze feta wegańska z Violife, um, taka w bloku. Um, nie wiem, ile to kosztowało, czy ja mam paragon. Zawsze pytacie o cenę tych wegańskich rzeczy, a ja nie biorę paragonów. Dobra, mam. E, to będzie tak, mm, dziewięć złotych za taką fetę dwieście trzydzieści gram. E, następna rzecz też z Violife to jest e, taki serek z czosnkiem i ziołami. sto pięćdziesiąt gram za mm-hmm, też dziewięć złotych. Oraz ostatnia rzecz to coś, czego ja przez moją, przez moje niewegańskie rzeczy yy, nigdy nie lubiłam, nawet w moim niewegańskim życiu, e, czyli kabanosy. Ale jak zobaczyłam te kabanosy roślinne, to stwierdziłam, że może spróbuję e, i one kosztowały pięć złotych, więc chyba tak normalnie jak kabanosy, są wegańskie, będziemy testować, bo tak jak mówię, ja nigdy kabanosów nie lubiłam, więc zobaczymy, jak mi zasmakują, a reszta to jakieś tam warzywa i właśnie te mleka owsiane, które są strasznie, strasznie ciężkie. Myślałam, że mi ręka odpadnie. Właśnie robię śniadanie i stwierdziłam, że się do Was odezwę. E, chciałam Wam powiedzieć coś o tych kabanosach więcej, e, bo wczoraj je kupiłam i powiem Wam, że ja, tak jak Wam wczoraj chyba mówiłam, nawet będąc e, mięsożercą, e, nie lubiłam kabanosów i te kabanosy są dla mnie zbyt przypominające takie zwykłe. Nie smakują mi, natomiast Roch je je i bardzo mu podeszły. E, Roch też u moich rodziców próbował takie zwykłe kabanosy i mu smakowały, więc e, będzie miał taką alternatywę właśnie w wersji roślinnej i myślę, że raz na jakiś czas może zdarzy nam się je kupić, bo są w dobrej cenie, mają całkiem spoko skład i Rożkowi smakują.
Jestem, jestem u rodziców i zaraz jadę do Gdańska, więc chciałam wam szybko pokazać mój outfit. Um, nie robiłam dzisiaj makijażu, pomalowałam jedynie rzęsy i brwi. E, tuszem do brwi i tuszem do rzęs. E, tutaj mam koszulkę z Local Heroes, e, na to moja ulubiona ostatnio kurtka z Pull and Bear, e, Nerka, o której mówiłam w ostatnim vlogu. Zostawiam wam do niej link e, na dole. E, Lewisy oraz Balenciagi. No i moja ulubiona frotka. Powiem wam, że poszłam po kurtkę dla Rocha. Nie wiem, co mówiłam, bo zadzwoniła do mnie mama, ale generalnie byłam w takim centrum, powiedzmy, handlowym. Chciałam kupić Rochowi przejściową kurtkę, taką na teraz, ponieważ zimową ma, ale nie ma właśnie takiej pomiędzy, a w tej koszuli wydaje mi się, że jest mu dość zimno już czasami. No i poszłam do bardzo różnych sklepów, jeśli chodzi o przedział cenowy. Myślałam, że w Sinsayu czy w Terranowie będzie, będą tańsze kurtki, a były po dziewięćdziesiąt sto złotych. I poszłam do Reserved Kids i tam również były takie ceny, więc wydaje mi się, że kupię mu właśnie w jakimś Reserved czy H and M. Po, pojechałam tutaj, bo tutaj wiedziałam, że są właśnie takie tańsze sklepy, a okazało się, że cenowo podobnie, a jednak jakościowo moim zdaniem Reserved, ta, now, ta nowa linia Reserved czy H and M są troszkę lepsze i wolałabym z takiej firmy kupić, gdzie jest samochód tam, niż, niż na przykład z Pepco czy z właśnie takich tańszych sklepów, w których byłam. Pojadę jeszcze do Forum i może w Forum w tej cenie coś znajdę, jak nie, to właśnie wrócę do Reserved. Poza tym kupiłam dwa bodziaki. Rozładowały mi się AirPodsy. <laughs> Kupiłam dwa bodziaki, bo mi się spodobały, były na promocji za dyszkę w Reserved i to jest taka e, organiczna teoretycznie bawełna, więc e, wzięłam dwa, bo rok ma mało. Byłam w Sinsayu, kupiłam Rochowi kurtkę. Pokażę wam pewnie w domku. Ja teraz czekam na tramwaj.
No poczekaj, tylko chociaż mogę zapozować, bo ty wiecie takie obrzydliwe rzeczy i ja potem wyglądam
To jest filmik, <laughs> więc... Jesteś, wyglądasz jak ten taki z Notre Dame.
No przestań!
Jak się tak schylasz do tego.
Tak, wygląda ładnie.
Wróciłam do domku właśnie. E, co prawda nie mam tych zakupów z Reserved, bo wzięła je moja mama, e, ale pokażę wam, co kupiłam w Sinsayu. Taką bluzeczkę dla Rosiula za dyszkę z misiem, spodobała mi się. E, I kurtkę, bo Roch nie miał kurtki, potrzebowałam jakąś, tak jak wam mówiłam w wcześniejszej części vloga. E, ona jest takie dinozaury. Spodobała mi się, kosztowała trzydzieści złotych, e, więc tak, polecam wam. Jeśli szukacie jakiejś taniej kurtki przejściowej, to Sinsay. Właśnie skończyłam montaż tego, co nagrałam dotychczas. Chciałam wam powiedzieć, że jeszcze jutro będę nagrywać tego vloga, ponieważ dzisiaj już nic ciekawego się nie będzie działo. I ten vlog będzie taki z trzech dni, mm, takie krótkie fragmenty. Dajcie znać, czy wolicie takie vlogi dziewięć dziesięć minut z jednego dnia, czy na przykład dziesięć piętnaście z trzech dni, z takich, powiedzmy, że ciekawszych momentów tego dnia, bo jestem ciekawa, jak wy wolicie. Ja chyba wolę nagrywać jeden dzień więcej, a rzadziej niż takie urywki mm, codziennie krótkie, ale jestem ciekawa, co wy na ten temat myślicie, więc dajcie znać w komentarzu. Mam dla ciebie prezencik. Chcesz pokazać na filmie, co dostałeś? Co dostałeś, bluzeczkę? Podoba ci się? I kurtkę dostałeś? W dinozaury. Tak. Podoba ci się kurtka? To jest dla mnie kurtka? Ojejku. Oj, ja ciebie też kocham. Podoba ci się kurteczka?
No cóż.
Słodziak. Hej, hej, powiem wam, że jadę do szkoły. Jestem we Wrzeszczu, ponieważ spóźniłam się minutę chyba na pociąg i musiałam jechać do Wrzeszcza i z Wrzeszcza do Gdyni, bo tak było szybciej. Więc po pierwsze jestem spóźniona, bo jest już ósma, a po drugie jest zimno i muszę czekać teraz na S K M. Um, jestem głodna, ale Iga powiedziała, że idziemy na obiad po szkole, więc mam nadzieję, że skończę jak najszybciej, bo chciałabym już zjeść. Już idę do szkoły. Nikogo wokół mnie nie ma, więc sobie pozwoliłam zdjąć maseczkę. Jestem spóźniona, ale na drugą lekcję powinnam zdążyć.
Powiem wam, że Ala się ostatnio <clears throat> ze mnie śmiała, że skoczyłam na tory w Gdańsku i nie mogłam później wrócić na peron, bo tam jest tak wysoko. Teraz jestem na peronie w Gdyni i tu jest na tyle nisko, że normalnie można zejść, podnieść jak coś spadło i wyjąć. I no, wracam ze szkółki. Hmm. Mam jeszcze z moją przyjaciółką coś zjeść. I odezwę się później. To jest już takie samodzielne. Chodź z nim do dziadka. Ups, dawaj. Kurtka, jak widzicie, idealna. Nie? Chodź. Tak jak widzieliście, Roch, jak ja ten grubo <laughs> wyglądam. Roch poszedł yy, z moim tatą na rower, yy, a ja lecę do Lidla, mam siatę dużą. Yy, i, i robię zakupy, jutro niedziela niehandlowa. I ja tak raczej raz w tygodniu robię zakupy. Ostatnio robiłam, wydaje mi się, w poniedziałek, więc no już mamy mało rzeczy w lodówce. Co prawda byłam w Biedronce i kupiłam jakieś tam dodatkowe produkty, ale generalnie takich dużych zakupów już e, trochę czasu nie robiłam, więc idę. Na szczęście mam mleka, więc nie będę musiała nosić ciężkich rzeczy. Mam wrażenie, że byłam w tym Lidlu z trzy godziny, bo już jest ciemno na dworze. Idę jeszcze do Rossmanna po papier toaletowy e, i coś jeszcze, dwie rzeczy. A, i jeszcze ręcznik papierowy. Czy nic mi nie rozjedzenia. Dobra. No, pokażę wam, co kupiłam, ale powiem wam, że jestem lekko zawiedziona. Były pustki w tym Lidlu. Hej, hej, wiem, że dzisiaj jest niedziela, wczoraj chciałam skończyć tego vloga, ale Roch poszedł spać na tyle późno, że ja poszłam spać z nim, ponieważ dzisiaj miałam jechać do szkoły, a niestety Rocha tata, który miał go wziąć, zadzwonił o szóstej, że jednak go nie będzie. No i nie ukrywam, że jestem trochę zła, ale pomijając, pokażę wam e, e, fajne rzeczy z promocji Lidla. Nie kupiłam jakoś dużo, ale, ale jest kilka rzeczy, które są całkiem spoczko i wam właśnie pokażę. No, dokładnie trzy. Um, bo reszta to takie basiki, które kupuję prawie zawsze. Ale na promocji były fajne przyprawy w takim naprawdę dużym opakowaniu, bo tu jest pięćdziesiąt pięć gram z takim zamknięciem. Zdarza mi się, że Roch wyjmie na przykład jakąś przyprawę i ją wysypie, a przy tym zamknięciu będę miała pewność, że po prostu tego nie otworzę tak łatwo. Następnie jest <clears throat> mus taki jabłkowy. Ja często kupuję te musy.
To jest po prostu takie zblendowane jabłuszko. Był na promocji bio, organic. Tu jest jabłko i gruszka, było też jabłko i banan na przykład. I jackfruit również był na promocji, więc wzięłam żółtego. Był też zielony, ale ja jakoś zielonego jeszcze nigdy w sumie nie kupowałam. Żółty <laughs> jakoś mi się bardziej podoba, więc żółty również yy, biorę jak jestem. Yy, I pokażę Wam jeszcze jedną fajną rzecz, bo ja mam coś nie tak z głową i nie lubię używać zwykłego białego papieru, więc zawsze kupuję w Rossmannie. Specjalnie szłam do Rossmanna, nie kupiłam papieru w Lidlu, mimo że był, tylko szłam specjalnie do Rossmanna, żeby kupić taki właśnie w takie tropikalne tutaj jakieś kwiaty, liście e, i kokosy, ananasy, e, nie wiem, są jakieś różne rysunki. Generalnie nie było za bardzo wyboru, był ten albo taki morski, ale często są na przykład jakieś fajne zwierzątka i ja wtedy kupuję, bo nie lubię używać białego, wolę dopłacić i mieć papier w rysunki.